Witajcie, kochani. Ja idę do kurek dać jedzonko. Patryk montuje vloga dla was. No jestem, już jestem. Przepłukam szybko miski. Już wypuszczamy. Dzisiaj kurczaczki mają ziemniaczki z sałatką, z surówką. Bolesław. Spokojnie, spokojnie. Chodźcie, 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 chodźcie. Proszę. Bolek. Uważaj. No. Dobra. Idziemy wypuszczać. Idziemy wypuścić kuski. Tutaj muszę zamknąć. Wczoraj trochę popadało, fajnie. Zmoczyło. W końcu tak konkretnie popadało. Idę, idę. No proszę. Idę, idę. Pastuch. Ja tego nie robię na co dzień, to ja nie wiem. Zapominam. Już. Już. Chodźcie. Powoli, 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 powoli. Poszli. A was mogłem na końcu wypuścić, co nie? Ja wiem, przylepy. No chodźcie, chodźcie. No. Uwaga dziewczynki, uwaga, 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 uwaga. No. Dawaj Towcia. No idź. No. Dawaj dolarek. No idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy. Dolar. Idziemy, idziemy. Idź Towcia. Idź, idź, idź. Basia już sama chce wyjść.
Nie w tą stronę. Halo. Tam. No. Idziemy, idziemy. Idziemy, dzieciaki. Idziemy, idziemy, idziemy. Powolutku, powolutku. Tak. No, idziemy. No idź. Do kotka. Do kotka ze mną. Chodź. Czarna, gdzie ty poszłaś? No gdzie ty idziesz? Chodźcie. Chodźcie. No chodźcie. Idziemy. Idziemy na dwór. No. Idziemy. Chodź. Dobra. Idziemy. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodź. No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Keep it cool. With you I feel like breaking rules. On the edge, looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us two, playing around without a clue. On the edge, leaning out. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. Uh, with us it's all or nothing, but guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. Uh, with us it's all or nothing, but guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave. Had to convince my friends this time, think you're toxic to my mind, but I know they don't know what you're all about.
Dzień dobry, kochani. Już myśleliście, że mnie dzisiaj pewnie nie będzie.
<laughs>
<laughs> A tu znowu tą mordę pcha przed tą kamerę. Jestem, jestem. Tylko robiłem vloga, montowałem. E, a Daniel tutaj już ogarniał coś, co nieco. Kozy wypuszczone i nie wjechał, e, nie wjechał Daniel tutaj, żeby się nie bały.
Się bały, bo już leciały, nie?
No, tak, tak, no by się przestraszyli. Tak, dziewczyny, traweczkę pan cię przywiózł dla was. Pan cię dba o swoje dziewczyneczki. <laughs> I o Bolesława swojego.
Mm.
Mhm. Bolek się patrzy. Bolek, jak wyciągasz tą szyję do góry. Co tam się dzieje?
Nic.
No coś słyszałem, że krzyczał mały. A wiecie, co on w ogóle zrobił, Daniel? On nie wypuścił chłopaków. Gdzie najpierw się wypuszcza zawsze chłopaków, bo potem jest duża szansa, że oni zwieją, jak są kozy już wypuszczone do nich.
Możesz przymknąć furtkę do ten.
To on... Ale wiesz co? Chmurzy się, zobacz, jak się chmurzy.
Dobra, na chwilę wypuścimy na piętnaście minut, zobaczymy.
I najpierw ja zawsze wypuszczam chłopaków, a dopiero potem kozy, żeby mi nie nawiały do kóz. No to on zrobił na odwrót. Właśnie się już śmiał, jak przyszedł do domu na chwilę i mi powiedział, że już wypuścił kozę. Ja mówię, a chłopaki? A on mówi, że nie, że potem. Ja mówię, jak potem, jak się najpierw wypuszcza?
Ja już mówiłem.
Mówiłeś?
Mówiłem, no.
Aha. <laughs> Także takie to na odwrót wszystko. Zawsze. O Jezu, jak one płaczą, biedne. Zostawił. Zostawił was tutaj. A czemu furtki nie pozamykane? Oj.
Wszystko, wszystko działa.
Oj, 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 nie po mojemu. Nie po mojemu.
Dobra, chodź, bo Bolek pierwszy.
A ja jego biorę na smycz zawsze.
Dobrze, no ale niech idzie pierwszy, bo on za nim pójdzie.
No nie wiem. Widzisz, znowu nie po mojemu.
Pójdzie.
Chodźcie. Tylko że mnie, żeby mnie nie...
No tutaj Leonek, otwarte masz.
Leonek! Masz otwarte!
Chodź. Toż to chodź. Chodź.
Chodź, Leon. Jezu. Ej, chłopaki!
Powolutku.
Widzicie, co oni robią? Spokój, spokój. No. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodź, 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 chodź.
Czekaj, niech sobie poliżę, czekaj chwilę.
Co poliżę?
No bo myślałem, że coś tam będzie.
Chłopaki!
Ej.
Widzicie, co oni wyprawiają? Dlatego nie mogą być razem nawet na wybiegu. Mhm. Bąbel! To ty jesteś najgorszy tutaj.
Tak.
Patrzcie, jaki on się zrobił okropny.
Chodź, Leonek. Chodź, ty grzeczny jesteś, ja wiem.
Aha, nie w tą stronę.
Chodź. Chodź, Leonek.
Idź, idź, Leoś. Chodź, ja też wejdę.
Chodź.
Chodź, chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź.
No chodź, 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 Leoneczek.
Chodź.
Bąbel. <laughs> Wiecie co? Najgorsze jest to, że zobaczcie, jaki się wiatr zrywa. No musisz.
To bomba z tobą tu nie wejdzie.
No właśnie. Oni się tłuką, ale tak to nie, żeby ich wziąć osobno. No, żeby cię teraz pizgnął jeszcze, tak jak mnie ciągle. No i co? Zamknęliśmy ich, wypuściliśmy ich, a to takie chmury, że ja nie wiem, czy zaraz nie będzie padało. I coś grzmi w ogóle. Słyszałeś, jak grzmi?
Tak, ale... To nas omija chyba, wiesz?
No. A dziewczyny tam.
A ty im dawałeś już to jedzenie?
No.
No to gdzie jest to jedzenie?
No zjadły.
To one już zjadły?
No.
No co ty?
Cały garnek ziemniaków.
Ja nie mogę.
Dałam tą surówkę.
Kurde, to niezłe mają tempo.
Sałatkę.
A jeszcze kaczki nie dostały.
No już idziemy do...
No idę do kaczuszek dać. No co, Bombik? No co, Bąbelku? O Boże, zamknęli Bąbelka na wybiegu. Biednego. Zamknęli. <laughs> Zamknęli biednego Bombika. Patrz, patrz jak szaleje, jaka głupawka go wzięła. <laughs>
Zostawiam.
No. A jaki brudny. Na myjnię by się przydało pojechać.
No.
<laughs> Mogę ci zrobić zaraz myjnię. Ze szlauche, szlauchem. Co? No i ty też możesz. No one poszły coś w trawie szukać, a nie tam sałatę. No chodźcie, chodźcie dziewczynki. Przyjdą do jedzenia. O, ziemniaczek. <laughs> Dobry ziemniaczek. Ale zobaczcie, jak one lecą z tą sałatą. <laughs> Ja na początku to im, słuchajcie, rwałem na takie malutkie kawałeczki sałatę, jak im dawałem. No i one tak jadły, super, ja się tak cieszyłem, ale potem któregoś razu im dałem po prostu takim rzuciłem sałatę, bo było tylko parę liści, w całości im rzuciłem. I jak ja zobaczyłem, jak one sobie świetnie radzą z tym rwaniem tej sałaty, to ja mówię, Boże, to ja im nie będę nic rwał jeszcze sałaty. No co tam? Co tam przyszły moje piękne? Nie, nie, do, do bramy nie podchodź, kochanie. Newatka. Helenka, ja widzę, co robisz. Helena! Widzieliście? Ona ma tak właśnie. I idzie za małym i, go, i żeby go walnąć. To jest właśnie cała Helena. No, cała Helena, tak maniutka. Maniuteczka. A Daniel kupił sprzęt, zobaczcie. Do...
Już nie będziemy wiaderkować.
Tak, już właśnie nie będziemy musieli wiaderkować. Kupił pompę. Jakąś taką zwykłą. Nie za, do... nie za drogą. <laughs> I zobaczymy teraz, jak będzie to szło. No, dziewczynki, mogłybyście zostać na zewnątrz właśnie.
No.
No ale trudno.
Może później.
No zobaczymy.
Aha, wziąłeś już przedłużacz?
Tylko ten mi podaj.
Co?
Yy, szlauch.
Bo szlauch podłączamy i będzie się podlewało od razu tam coś, co nieco. No, poszły do, do kaczniczka. Aha, to już powinno działać. To już włączyłeś ją? Nie, nie włączyłeś. Idziemy kontrolować sytuację. Czy leci, czy nie leci. A patrz, zaczyna kropić. Kropnęło mi. No. O, jest! <laughs> Woda, no. Ale jaki syf, syf leci.
No, z dołu zaciąga.
A bo to z dołu najpierw, no tak. <coughs> No, fajnie, dobra. Niech sobie leci.
Mała to średnica, nie?
Co?
Mała średnica tego szlaucha, trochę grubszy powinien być.
Nie, to właśnie chyba...
No ale to za piętnaście minut wleci.
No już nie trzeba wiadrować właśnie, super. Ej, wiesz co, pada i one poszły pod koziarnię, chodź idziemy.
No.
Musimy je zamykać. Ja nie mogę. No pada, zaczyna padać. Ojejku, jejku. Patrzcie, patrzcie, jak reagują kozy na deszcz. Zobaczcie, jakie szaleństwo jest, jak biegają. Bo już parę kropelek spadło deszczu i zobaczcie. O, już zamykać. Już zamykać, tak? <laughs>
Chodźcie, chodźcie.
No chodźcie. Kozy, słuchajcie, nienawidzą deszczu. I po pierwszych kropelkach już lecą pod koziarnię, żeby zamykać. Szybko, czym prędzej. No chodźcie, chodźcie. Helenka, nie bij dzieci. Chodźcie, dzieci. No ej, no to jak mam przejść? Ja nie mogę.
Co dużo.
Coś tam może pojadły troszeczkę. Chociaż niewiele. Tam świruski. Helenka, nie bij dzieci. Dawaj, Tofcia. Brawo, super Tofik.
No Basia biegnie tutaj.
Basia już poszła? Aha, nie do siebie, no. Nie wiem, czy wy widzieliście w ogóle kiedykolwiek zamykanie kóz. To właśnie widzicie, jak to jest. Basia, to nie jest twój boks.
Basia, Basia, też.
Chodź, chodź Basiunia, tutaj. Tu do siebie.
Chodźcie.
Pięknie. Dawaj, Barbuniu.
No chodźcie, chodźcie, bo was zostawię tam z nimi.
No idźcie, idźcie. Hop, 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 tu, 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 tu. Tu.
Chodź.
Idź do mamusi. Maniuteczka! <laughs> Trzeba je wepchnąć na siłę, bo nie wejdą i koniec. Kto tam jeszcze?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czy ktoś idzie w ogóle, czy nikt? To te, co bardziej spanikowały, to przyszły, a... No pada!
Luna idzie.
Chodź, Luneczka, dawaj, chodź.
Luna i Lady.
Dobra. Chodź, Lejduś. Nie, nie, ty nie. Musisz mi pomóc.
No już idę.
Wiecie co, no to zamykanie to jest zawsze taka stresówka, bo widzicie, wszystkie te dzieciaki latają. I to trzeba robić tak sprawnie, dlatego że jak wejdzie do którejś kozy innej dziecko, to, no to może się to skończyć źle, no. Lady! Dawaj szybko do siebie. Dobrze. Ty do mamusi, ty do mamusi, ty tutaj nie jesteś. O nie, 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 nie. Jeszcze Teksasek tutaj do Ladysi. Idź, Teksasek. Dobrze. A tutaj dobra jest koza? Dobra. No już patrzę. Czy dobry czarnuch jest tam? <laughs> Kto jeszcze został w ogóle? Aha, tutaj Newadka. Idź do mamusi.
No, dawaj, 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 dawaj. Hopaj, hopaj.
Yy, tutaj dziewczyneczki właśnie, wszystkie trzy.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Flory... Arizonka! Chodź! Dawaj, Arizona. Arizona, bo ja tu trzymam dzieciarnię. <laughs> Dobra, a kozy są już wszystkie?
No.
Tylko dzieciaki zostały. Ty jesteś tutaj, Meksyczek. Chodź. Tu, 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 tu. Dobrze.
Ty gdzieś tutaj.
Chodź ten, Denwerek i Dolarek. Chodźcie, chłopcy.
Tu jest twoja mama.
Chodźcie.
Twoja mama, Dakotka, idź tam.
Chodźcie. Chodź, Dolarek. Dolar, Denver.
No. <laughs> Jak się zaparł.
No nie. Nie i koniec.
No.
No do chłopcy, przecież wy wiecie, gdzie wy jesteście. No i starsze, a zobaczcie, co robią. No do... <laughs> Nie, musi matka chyba wyjść, bo oni matki szukają, wiesz? Idź to wciapem.
No chodź.
Chłopcy, no mamusia tutaj jest. No patrz, jaki uparty.
Chodźcie, chodźcie.
Towcia, weź im powiedz coś tym dzieciom swoim.
Ja się już sobie dobra.
Dolarek! O, masz maleństwo. Jedno maleństwo do mamusi. Oj, do cycka jeszcze malutki, Boże.
Ciebie też muszę wziąć klocków?
Denwerek. <laughs>
No nie. Tego jeszcze nie grałem.
Ale wiesz co? To jest strasznie dziwne, bo oni wiedzą przecież doskonale.
No tak.
Oni są super, do tych boksów wchodzą sami.
Czekaj.
<laughs> O matko. No i tak to, kochani, u nas wygląda zamykanie. I teraz tak, idziemy po bąbla. Najpierw on musi przyjść sam, a po bąblu Leon już będzie y, też szedł, wiesz, do boksu swojego. Bąbelek! O Boże, co się dzieje? Zamknęli wszystkie kozy, a mnie zostawili. Chodź. Chodź, bąbelek. Chodź, dawaj. Dawaj, dawaj, Bombi. Chodź. No super. A jego nie musisz zapinać na smycz, bo on sam przyjdzie potem. Chodź. Chodź, bąbelek, chodź, chodź, chodź. Dawaj, dawaj. Bombik. No pięknie. Dawaj, dawaj, chodź. Chodź, bąbelek. Bąbel! <laughs> Bąbel się, słuchajcie, robi strasznie uparty. Chodź, Leonek, już go wypuścił, Boże. To wszystko robisz nie po mojemu, naprawdę. Ja jeszcze nie zdążyłem zamknąć bąbla, ten już wypuścił Leona.
Tak poczekałem chwilę.
No super chwilę.
No chwilę.
No patrz, uspokój się. Jezu, ty mnie tak stresujesz.
Dobrze, on taki grzeczny, zobacz.
No przecież tu było jeszcze otwarte, bo się męczyłem z nim, bo on nie chciał wejść.
Ale zobacz, jaki on grzeczny jest.
To nie jest śmieszne nawet już. Bo kiedyś mi naprawdę może zrobić krzywdę. A zobaczcie, jakie okna są czyste. <laughs> Dzisiaj rano pomyłem okna u nich tutaj. A nie widać, bo ostrości nie chcę złapać. Ale no, musicie mi uwierzyć na słowo, że myłem i są czyste. <laughs> A co te moje malutkie chciało? Co Newadeczka? Co chciała Newadka moja piękna? Boże, głodna jesteś, no jeszcze parę godzinek do jedzonka. Misiu, sianeczko musisz jeść. <laughs> Moje szczęście pięknie. Musimy zobaczyć, co ta pompa już tam wypompowała. Może już basen nam tam stamtąd wy, wyciągnęła cały. Co?
Raczej nie.
Ja mówię, że z basenem razem już może jest tym. No tak, powiem ci, że chyba widzę, że połowy już nie ma. No, ale idzie no. Tylko od tego, czy się nie zapcha ta pompa?
Nie, bo to jest do brudnej wody.
Tak?
No.
A tu jakie bajorko się zrobiło? To kaczki...
Ten szlauf.
Co?
Przesuń ten szlauf.
No, dam go tutaj. Tutaj na to popalone dam. Co jest? Co jest wyniszczone wszystko. Idźcie trochę na trawkę, tam macie wodę wylaną. Idźcie tam do błotka, <laughs> lubicie. <laughs>
Całą sałatę zjadły.
Całą zjadły?
No.
No i dobrze. No bardzo lubią sałatę. Mam iść tam czyścić?
Nie, czekaj chwilę.
Zobaczcie, jaki sypek na dnie się zrobił. Nieźle.
Hmm.
A, no i w ogóle to nie wiem, chyba nie mówiliśmy wam, że wyjmowaliśmy, jak przedostatnim razem czyściliśmy, znaczy ostatnim razem, to e, przerobiliśmy i trochę wyjęliśmy ten basen. Było go strasznie ciężko wyczyścić, żeby wylać całą tą wodę. Jak wyjęliśmy ten basen, to Daniel wykopał na środku większą dziurę, żeby, wiecie, żeby można było właśnie włożyć pompę, żeby ta woda ściekała bardziej. I rzeczywiście widzę, że to się sprawdza fajnie. Teraz można lepiej to umyć po prostu, że cały ten syfek zleci do tej dziury.
Ale tu jest dużo, no. Powiem ci, na błota dużo, no.
Jest grubo, nie? No tak, no ale one robią tam i kupę i przecież, no, no wiadomo, i błota nanoszą na tych płetwach. Zobaczcie, jak one się cieszą tam. <laughs> No. Powiem wam, że zapaszek też się robi tutaj na dnie.
No.
Niezły.
Ale lubią to kaczki.
<laughs> Już przestań szukać. <laughs> Jak on szuka, słuchajcie, jaki zaczepny. <laughs>
Lubią to wszystko.
Nie no, nasze tak naprawdę, to powiem wam szczerze, że lubią, jak jest czysta woda wymieniona. Naprawdę teraz mówię poważnie.
One od wczoraj tak mało tutaj spędzały czasu.
Tak, to prawda. One lubią, jak jest czysta, to one się tak cieszą. One aż, aż normalnie, jakby mogły, to by odleciały. Takie są szczęśliwe, jak jest wymieniona woda. Pójdziemy do papużek, bo zobaczycie, zobaczymy my też, jak wyglądają teraz te malutkie z tego, z tej budki.
Papużek.
I jajeczko im damy, bo ugotowaliśmy. Pytaliście nawet, ktoś pytał w, w tym vlogu, jak pokazywaliśmy te papużki, czy dajemy jajko gotowane. To dajemy, jak najbardziej. To jest szczególnie ważne właśnie w okresie lęgów u papużek, żeby im dostarczyć takie rzeczy jak jajeczko.
Patrzymy się.
No poczekaj, bo tak szybko to robisz, a ja mam ręce zajęte.
No. Dobra. Okej, już jest.
No cześć. <laughs> Tutaj postawimy jajeczko. O, u, u. Patrzymy, co tam urosło w tych budkach. Tym samym sprytnym sposobem Daniela, Danielowym.
Mm.
To w którym to było? W tamtej?
Uuu, jaka panika. Jaka panika.
Jakie są duże. I...
A patrz, jak zasłoniła. To jest ta, co siedzi, ta żółta, to nie jest ta budka w ogóle.
To nie jest ta budka?
Nie, tu ma jajeczka tylko na razie. <laughs> To coś niedobrze pamiętałeś jednak.
A byłem pewny.
<coughs> To chyba obok budka, nie? Mhm. Mm. Są. A ile ich jest? Dwa?
No, jeden żółty będzie, albo żółta.
Ciekawe, nie widać jeszcze koloru. Ja myślałem, że będzie niebieska.
A były trzy.
Ale zobacz, jaki tam syfek się zrobił w tej tej.
No to jest normalne.
No wiem, ale to trzeba wyczyścić teraz już, jak one wyjdą z tej budki.
No ale jak wyjdą, no.
No, koniecznie. No, czyli są dwa. A było...
I czekaj, gdzie jeszcze było?
A nie widzieliśmy, że było więcej?
Były trzy. Na sto procent.
To co się stało? Zjadły?
Nie no, ona kryje tam, nie?
Aha, zakryła go, schowała.
Zakryła. Nie pamiętam, gdzie to było, gdzie to było.
No chyba gdzieś... A tutaj było coś jeszcze, nie? Chyba jajeczka były.
Chyba nie, tam.
Nie?
A może? Czekaj, zobaczymy trzy od razu.
No nie wiem.
Mhm.
A tam siedzi, no. Bo się denerwuje, jest tam mama albo tata. Tutaj ma jajeczka niebieski ptaszek. A nie, a były tutaj te jajeczka? Czy nie było?
Nie pamiętam.
Patrz, tutaj też jest niebieska, ale nie ma nic chyba jeszcze. No tutaj też nic nie ma.
To jest puste.
No to tamta, co siedzi na ta niebieska, co siedzi na jajkach, to były właśnie jajeczka tam jakieś, nie? W każdym razie dwa się na pewno odchowują.
Dobra, nie przeszkadzamy.
Eee, I ta jajeczka ma ta żółta, nie? Tam parę. Dużo, sporo ich miała tych jajeczek, nie?
Trzy albo cztery.
No. Zobaczymy, co z tego będzie.
You know that I'ma keep it cool. With you I feel like breaking rules.
No dobra, kochani, będziemy kończyć tego vloga.
On the edge, looking out with no parachute.
Woda się nalewa, to nie będziemy was zanudzać, żebyście czekali.
You know I'm dreaming about us two, playing around without a clue.
E, życzymy wam dobrego popołudnia, wieczoru albo poranka, w zależności od tego, kiedy oglądacie.
On the edge, leaning out. With us it's all or nothing.
Wszystkiego dobrego, kochani, do zobaczenia.
Pa.
Pa, pa.
But guess I need more of you. Uh, with us it's all or nothing. But guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave. With us it's all or nothing. Ooh, but Guess I need more of you. Uh, with us it's all or nothing, but guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave.